A wiatr w żaglach, płyniemy w dal na świat Hanysa, gdzie tajemnice są pod powierzchnią fal. Życie tam gra, nurkując w głębi sens odnajduje już. Świat Hanysa, kraina cudów ma, gdzie serce czuje spokój, gdzie sen się spełnia.
Witam Was z kolejnego odcinka na kanale Świat Hanysa. Dzisiaj będziemy testować moja nową kamerkę D J I Osmo Pocket trzy w wersji Create Combo. Także zapraszam do oglądania. Teraz Wam pokażę, co występuje w wersji Create Combo. A występuje kamerka D J I Osmo Pocket trzy z jednocalową matrycą, z C M O S i z nowym wyświetlaczem dwucalowym dotykowym. Posiada także trzyosiową stabilizację mechaniczną z blokowaniem na czas transportu. Szybkie ustawienie ostrości w pełnym zakresie pikseli. Wbudowane trzy mikrofony z możliwością podłączenia zewnętrznego mikrofonu M I C dwa. Dodatkowo bateria, którą może przedłuży Wasze nagrywanie od trzech do czterech godzin. Taka przedłużka podłączacie w ten sposób, żeby lepiej się trzymała Wasza kamerka. I do tego jest stojaczek, który wkręcacie do środka. I tak to w sumie wygląda. Jest to bardziej komfortowe trzymanie kamery. Obudowa do kamerki, żeby nie uszkodzić Waszego gimbala. Taka saszetka, którą trzymiecie Waszą kamerkę w środku i całe akcesoria, żeby się nie pogubiły. I dodatkowo naklejka. W zestawie jeszcze była soczewka szerokokątna, którą zakładacie na Wasz obiektyw przy pomocy magnesu, ale niestety kaś mi się zgubiła. Przy założeniu tej soczewki na obiektyw, tak jak bym powiedział, przy pomocy magnesu, w teorii bardzo dobrze to trzymie, ale przy ciągłym nagrywaniu składocie, gimbal się składa i tak jak widzicie, w tej pozycji on jest dobrze złożony, ale jeśli macie założona ta soczewka szerokokątno, po prostu ten gimbal nie składa się do końca, on jest powiedzmy w takiej pozycji. I przy wkładaniu waszej kamerki do futerału ta soczewka musiała jakaś zahaczyć i po prostu wypaść. Niby ten magnes dobrze trzymie, ale widzicie, przy ciągłym nagrywaniu, wkładaniu, ja też tego nie po prostu nie popatrzyłem, musiało kaś to odpiąć się, yy, z tego obiektywu i wypadło. No niestety tak, tak się to właśnie stało, że po prostu im zgubiłem. Posiadam także drona z tej samej firmy D J I, z też z takim samym gimbalem, ale popatrzcie, w jaki sposób tu się zakłada, yy, soczewka. Tak jak widzicie, tam są dziurki, tu się nie zakłada na magnes i zakładacie to bardzo prosto, bo wkładacie po prostu w te dziurki, przekręcacie I już jest założona. I uważam, że to jest w dużo lepszy sposób, bo na sto procent tego nie zgubicie. I ja rozumiem, że to jest dron, on loto, jest narażony na wiatry, ale uważam, że ta kamerka też powinna mieć taki system. Jeśli by miała taki system, na pewno bych tego nie zgubił. Nie wiem, może mnie się to po prostu zdarzyło, ale uważam, że to jest, według mnie to jest minus.
Wielkim plusem do tej kamerki jest face tracking, czyli wychwytywanie twarzy. Zazwyczaj ja nagrywam sam siebie, nie mam nikogo, żeby mnie kamerował. I większość moich filmów było nagrywane z GoPro, czyli jak chciałem coś do was nagrać, musiałem stać idealnie prosto w kadrze. Nie mogłem odejść ani w, e, metr w prawo, ani w lewo, bo momentalnie traciłem się z kadry, wszystko na nowo trzeba było nagrywać, a popatrzcie w tej kamerce. Kamerka cały czas wychwytuje moja twarz. Chcę do was nagrać te drzewo. Po prostu przechodzę se, popatrzcie, cały czas jestem dalej w kadrze, czy nawet tu w lewo. W tym momencie stoję idealnie na prost kamery. Popatrzcie, jak daleko odchodzę i nadal kamerka mnie wychwytuje. Zachodzę aż za drzewo i nadal mnie widzicie. A jak wygląda ostrość w tej kamerce? Muszę wam powiedzieć, że nagrywanie tydzień tą kamerką i jeżek wam pod e, wrażeniem. Popatrzcie sami. Obracam kamerkę w drugą stronę. E, w tym momencie e, kamera skupia się na drzewach. Popatrzcie, przykładam ręka i momentalnie ta ostrość jest wyłapywana. Muszę wam powiedzieć, że to jest na bardzo wielki plus, bo tak jak wam powiedział, e, większość moich vlogów było nagrywane e, GoPro dwanaście i GoPro jest dobre, ale bardzo wolno wyłapuje, e, wyłapuje ta ostrość, a tu wam powiem szczerze, byłem w szoku. E, w Jordanii wchodziłem z, ciemnych, z jasnych do ciemnych miejsc i ta ostrość momentalnie była wyłapywana.
W pakiecie Create Combo jest też mikrofon, który żebym pokazał właśnie na początku. To jest Mic dwa. E, uruchomia się go bardzo prosto, bo przyciskiem Power. E, po włączeniu go pokazuję Wam, ile macie baterii na, na wyświetlaczu i taka zielona linia chodzi, że Wasz mikrofon działał. Także jest to naprawdę plus. Fajnie, że D J I pomyślał, żeby transmitter wbudować w kamera i macie mikrofon. Po kupieniu, e, całego patu Create Combo macie gotowe, e, go-, gotowo, e, pakiet do nagrywania vlogów. E, szkoda, że GoPro o tym nie pomyślało, bo po zakupie GoPro musicie dokupić mikrofon, czyli to jest dodatkowy koszt. No oczywiście go podłączyć, a tu po włączeniu, e, e, kamerki włączycie tylko jednym przyciskiem, e, mikrofon i już wszystko działa, także to jest naprawdę fajne. Teraz przetestujemy się nasz mikrofon Mic dwa. Na początku, e, wyłącza ten mikrofon i będziecie słyszeć, jak to wygląda bez mikrofonu. Także wyłączymy. Na ekranie pokazało mi się, że jest transmitter disconnected, także tak jak słyszycie teraz, e, na pewno wszystkie szumy z zewnątrz, a tym bardziej jestem dzisiaj w lesie i dosyć wieje. Na pewno to wszystko słychać. Teraz podłączymy nasz mikrofon z powrotem.
Jest komunikat, że mój transmitter jest połączony z, z mikrofonem. Na pewno teraz dużo lepiej słychać. Ale że posiadam jeszcze jeden mikrofon. Jest to Rode dwa. Także podłącza się ten mikrofonik i będziecie słyszeć, jaka jest różnica pomiędzy Mic dwa a Rode dwa. Właśnie przełączyłem się na Rode dwa, także teraz właśnie słyszycie mnie z drugiego mikrofonu i wydaje mi się, że Mic dwa z D J I jest troszkę bardziej przytłumiony. Tu ten głos jest troszkę wyraźniejszy. Takie mam odczucie. Teraz przetestuję ta kamerka w nocy, pokażę Wam, jak ona se daje w nocy rady. Także zaczynamy nasz test od D J I Osmo Pocket trzy. Tak widzicie, ogólnie znajduje się na drodze, jaka jest w miarę, w miarę dużo latarni, to dlatego jest w miarę jasno, ale popatrzcie, bardzo fajnie wszystko widać. A już jest godzina dziewiąta wieczorem, tam jest zachód słońca. Te same ujęcie z GoPro dwanaście, popatrzcie, jest tego obrócony do, y, tyłem do zachodu słońca. Weszłem teraz w taką uliczkę, jaka nie ma totalnie latarni, jest tu strasznie ciemno i powiem szczerze, moja twarz bardzo fajnie widać. Popatrzcie, za mną jest zachód słońca. Teraz przełącza się na kamerkę z przodu i popatrzcie, nadal bardzo fajnie widać. No, muszę wam powiedzieć, że jestem pod wrażeniem tej kamerki i w jaki sposób ona nagrywa w nocy. Właśnie teraz do was nagrywam z GoPro dwanaście i popatrzcie, moja twarz jest bardzo słabo widoczna. Jestem dokładnie w tym samym miejscu. Popatrzcie, jak obrócę się w zachód słońca, to ino widać taki cień bez lampy, to tu jest w ogóle porażka nad nagrywaniem. Popatrzcie, włączam lampa. W tym momencie mnie fajnie widać, ale lampa mnie tak ślepi, że nic nie widzę.
No i co ja wam mogę rzec? Sami żeście widzieli na filmie e, porównanie z D J I Osmo Pocket trzy e, z najwyższym modelem w GoPro, czyli GoPro dwanaście. Niestety GoPro nie daje rady w nocy nagrywać bez lampy, nie ma takiej opcji. A jeśli chcecie, tak żeście widzieli na filmie, e, chcecie nagrać swoją twarz, włączacie lampa, e, ślepi was w oczy, nic nie widać. A tu popatrzcie, ida se, e, no już jest środek nocy. Jest tak w miejscu, no dobra, jest, są tu latarnie, ale no nie, nie oszukujmy się, nie jest tu tak fest jasno. Popatrzcie, jak mnie fa- bardzo fajnie widać. Popatrzcie, ulica. Wszystko fajnie, wyraźnie widać.
No muszę wam powiedzieć, że D J I zrobiło bardzo dobrą robotę. Do takiej małej kamerki zrobiło takie coś. Także wielki plus do D J I. Co jest fajnie w tej kamerce, że możecie nagrywać też w pionie, jeśli nagrywacie na TikToka czy na Instagrama. Popatrzcie, bardzo prosto. Przełączacie ekranik, naciskacie kontynuuj i w tym momencie nagrywacie w pionie. Popatrzcie, bardzo fajna rzecz. No i doszliśmy do najważniejszego. E, ile taka kamerka kosztuje? Ja wam podam cena w Irlandii, no bo mieszkam tutaj, także ja za tę kamerkę zapłaciłem sześćset osiemdziesiąt euro. E, zamówiłem ją z D J I Store ze względu na to, że w Irlandii tej kamery w sklepie nie było i w jednym sklepie, którym znalazłem, kosztowała siedemset dwadzieścia euro, także w sumie zaoszczędziłem czterdzieści euro. To już będzie wszystko w tym, e, odcinku. Mam nadzieję, że mój test z, e, z kamerki D J I Osmo Pocket trzy Wam się podobał. E, jeśli Wam się podobał, zasubskrybujcie ten kanał. Będzie to motywacja do mnie do nagrywania do Was kolejnych ciekawych filmów. A dzisiaj już się z Wami żegnam. Życzę Wam miłego weekendu. Pozdrawiam i zapraszam do kolejnego filmu. Pozdro!
Oceanów dal, bo tam gdzie świat Hanysa, tam marzeń bal.